Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek zakupowy. Przyjrzymy się samochodom z Niemiec, z zachodu w cenie około dwa tysiące euro. W samochodach, w samochodach oczywiście ówcześnie wyselekcjonowanych, tak jak tutaj jest zaznaczone, w doskonałym stanie ze wszystkimi przeglądami, czyli zaczynamy. Poprzednie odcinki były także dosyć ciekawe, bo tam były sumy obniżone, tysiąc euro, pięćset euro, dwieście, sto pięćdziesiąt. Tutaj tych samochodów jest znacząco więcej. Zdarzają się rodzynki, czyli samochody z małymi przebiegami, samochody, które mają dużo lat, ale są w doskonałym stanie technicznym, także tak jak na przykład tutaj Ford Mondeo z dziewięćdziesiątego siódmego roku z przebiegiem siedemdziesiąt dziewięć i pół tysiąca kilometrów. Za trzy lata ten samochód już można zarejestrować jako zabytek praktycznie. Aktualnie ten samochód ma dwadzieścia, dwadzieścia dwa lata. Jak widzimy na wyposażenie, to ten samochód nawet dzisiaj przewyższa niektóre samochody wyposażeniem. Kolejne auto Opel Astra drugiej generacji. Tutaj mamy silnik jeden sześć, osiemdziesiąt cztery konie mechaniczne, ale z takich ciekawostek tutaj jest skrzynia automatyczna, klimatyzacja. Także w takiej cenie możemy kupić samochód z przebiegiem sto jeden tysięcy kilometrów. Tutaj z tego co zauważyć można, na pierwszy rzut oka bardzo dużo jest wyborów, powiedzmy, Opli różnego rodzaju, czy to Zafiry, Astra. Tutaj mamy akurat Volkswagena Polo, silnik jeden cztery, siedemdziesiąt pięć koni, trzydrzwiowy, dwa tysiące euro, sto czterdzieści sześć tysięcy kilometrów. Także takie auto możemy w tej cenie kupić. Z takich ciekawszych samochodów tutaj nam się pojawia Audi A sześć. Pierwsza wersja Audi A sześć chyba po modelu sto z silnikiem V sześć. Tutaj jeszcze widzimy, że stylistyka tego modelu nawiązuje właśnie do generacji Audi A sto. Zobaczmy sobie na wyposażenie, czy na ten pulpit tutaj. Podgrzewane fotele, klimatronik, dziewięćdziesiąty siódmy rok, sto pięćdziesiąt koni. Miałem okazję jeździć takim samochodem. Prowadzi się dosyć dobrze, miękkie zawieszenie, ale czuć wielkość tego samochodu też, zarówno na zewnątrz, jak i w środku. Dobra, lećmy dalej. Co tutaj nam się pojawia z ciekawszych samochodów? Tu już w cenie dwa tysiące euro pojawiają się takie auta jak Jeep Grand Cherokee dwa siedem, dwa tysiące trzeci rok, sto sześćdziesiąt trzy konie, dwieście czterdzieści tysięcy przebiegu, skrzynia automatyczna. Także już możemy wybierać także wśród terenówek. Jedno z młodszych aut tutaj nam się pojawia, Dacia Sandero, dwa tysiące dziewiąty rok, sto sześć tysięcy, ale tutaj, aha, nie, nie uszkodzone, <laughs> myślałem, że to zdjęcie takie wyszło. Jedno z młodszych aut, które można kupić w tej cenie dwa tysiące euro. Silnik jeden cztery, siedemdziesięciopięciokonny. Powiem szczerze, że niektóre ceny samochodów mnie zaskoczyły, to znaczy patrząc na to, co jest oferowane na, w polskich ogłoszeniach, to tutaj te ceny niektórych samochodów są wyższe, patrząc na rocznik samochodu i powiedzmy stan. Im mniejszy przebieg, tym te samochody są zdecydowanie, zdecydowanie droższe. Tutaj mamy dwa tysiące trzeci rok, dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów, jeden cztery H D I, Citroen C trzy, czyli dosyć fajne miejskie auto, dosyć ciekawe wyposażenie tego auta. Tutaj mamy skrzynię manualną, ale z tego co widzę, to jest i tempomat, i podłokietniki w fotelach, wersja exclusive, czyli rzadko, rzadko spotykana wersja na polskim rynku, głównie ze względu na cenę, którą trzeba było zapłacić, yy, na ówczesne czasy za takie auto. Na pewno od dwudziestu do trzydziestu procent więcej na pewno od podstawowej wersji. Dobra, lećmy dalej. Tutaj jest tych samochodów, zobaczmy sobie Audi A cztery, jeden dziewięć T D I, dwieście dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów, dwa tysiące pierwszy rok, sto jeden koni mechanicznych. Tutaj już pojawiają się konkretne samochody.
Oczywiście taki samochód przed zakupem też warto sprawdzić nawet samemu. Przy takich cenach oczywiście sprawdzenie gdzieś tam w autoryzowanych serwisach mija się z celem takich wiekowych aut, głównie ze względu na to, że za, pamiętajmy, że są to samochody używane, czyli jakąś tam historię swoją mają. Tutaj mamy Forda Mondeo, dwa tysiące drugi rok, sto siedemdziesiąt sześć tysięcy kilometrów, jeden osiem, sto dwadzieścia pięć koni mechanicznych. Także w takiej cenie także możemy sobie taki samochodzik kupić. Dobra, lećmy dalej. Czy nam się pojawią jakieś ciekawe egzemplarze? Jest sporo aut już prawie zabytkowych. O, zobaczmy sobie Renault Scenic, czyli kolejne auto rodzinne. sto dziewięć tysięcy kilometrów, dwa tysiące piąty rok, sto jedenaście koni, dwa tysiące euro, czyli rodzinny minivan, mały przebieg, duże wnętrze przestronne. Na pewno tutaj także znajdzie swoich zwolenników taki samochód. Dobra, lecimy dalej. B M W pojawia nam się E czterdzieści sześć kompakt, ale przebieg trzysta osiemdziesiąt osiem tysięcy kilometrów. <laughs> Skrzynia manualna, diesel, dwa tysiące trzeci rok. Czyli już auto, które swoje przejechało, ale w tej cenie także można taki samochód kupić. Myślę, że tu na uwagę zasługują samochody z małymi przebiegami, sto pięćdziesiąt cztery tysiące, Mazda Premacy, czyli kolejne auto rodzinne, minivan z dużym bagażnikiem. W tej cenie silnik jeden osiem, dwa tysiące czwarty rok produkcji. Kolejne auta nam się pojawiają. Tutaj w zależności od wielkości samochodu te roczniki. Może zobaczmy sobie Volkswagena Foxa, czyli dosyć auto niepopularne na naszym rynku. Nie wiem, czy było sprzedawane w ogóle na rynku polskim, ale tutaj trzydrzwiowa wersja. To jest takie auto typowo miejskie, małe. Najprawdopodobniej prekursor dzisiejszego Volkswagena Upa. Tutaj mamy sto jedenaście tysięcy kilometrów, dwa tysiące ósmy rok. W cenie dwa tysiące euro, małe miejskie auto z małym przebiegiem.
Dobra, zobaczmy, co dalej. Mamy z takich ciekawych samochodów Peugeota dwieście sześć, może zobaczmy C C, czyli coupe cabriolet ze składanym dachem sztywnym. Tutaj mamy auto dwa tysiące drugi rok, sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy kilometrów, sto trzydzieści sześć koni mechanicznych, czyli auto dosyć, dosyć także ciekawe. Dobra, lećmy dalej. Do tych samochodów ja oczywiście tu od-, wybrałem od razu auta, bo jeżeli odznaczymy to z wszystkimi przeglądami i w doskonałym stanie, to tych samochodów jest już kilkanaście tysięcy. Ja tutaj wybrałem auta, które mają przegląd aktualny i które są według właściciela w dobrym stanie technicznym, czy bardzo dobrym. Może zobaczmy sobie Fiata Punto Sporting, dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów, czyli już auto swoje przejechało, dwa tysiące pierwszy rok. Oferta na tle, powiedzmy, tego, co tutaj nam się pojawia, średnia, ze względu na dosyć spory przebieg. Zobaczmy sobie Volkswagena Golfa czwartej generacji. Tutaj już możemy wybierać auto dziewięćdziesiąty ósmy rok, ale wersja Highline. dwa tysiące euro. Powiem szczerze, no jak na rocznik to cena spora za taki samochód. Ale jak wiadomo, niemieckie samochody dosyć dobrze trzymają wartość, mają swoich zwolenników, także przez to takie ceny też są tych samochodów. Tu i mamy Mercedesy, cały przekrój samochodów tak naprawdę, które są w tej cenie dostępne. Ja myślę, że mając już dwa tysiące euro spokojnie z tych samochodów będziemy w stanie coś wybrać, czy to auto miejskie, czy podmiejskie, czy to kompakt jakiś starszy. Tutaj mamy Toyotę Aygo, dwa tysiące szósty rok, sto trzydzieści dziewięć tysięcy kilometrów, yy, też dwa tysiące euro. Także przekrój tych samochodów jest już zdecydowanie, zdecydowanie większy od niższych cen. Myślę, że to będzie jeden z ostatnich, jak nie ostatni odcinek odnośnie aut z Niemiec w danych cenach, bo już później te ceny nie opłaca się, powiedzmy, robić kolejnych odcinków, bo, bo to się będą powtarzać te samochody po prostu, tylko będą się roczniki zmieniać. Mając dwa tysiące euro, czyli około dziesięć tysięcy złotych, już możemy spokojnie szukać samochodu w Niemczech czy na zachodzie, w innych państwach.
wśród różnych samochodów. Zobaczmy sobie na koniec może Forda Focusa, dwa tysiące szósty rok, sto dziewięć koni mechanicznych, diesel jeden sześć T D C I, czyli omawiany przeze mnie silnik, łącznie z silnikiem jeden sześć H D I. Tutaj mamy auto sto pięćdziesiąt osiem tysięcy kilometrów, kombi, także dwa tysiące euro. To by było na tyle w tym odcinku, jak i z całej serii. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Zapraszam do subskrybowania kanału, oglądania następnych odcinków z cyklu Autokrytyk. Do usłyszenia.